Siemaneczko, w tym odcinku przetestuję nowy pakiet Diamond, w którym jest taki fajny zwierzaczek, boonie, oraz po raz pierwszy zostały dodane rzeczy domowe do nowej funkcji, domki, i sobie te rzeczy właśnie przetestujemy. Jestem ciekawy, co to będzie dzisiaj. No a jak jesteście nowi, to pamiętajcie o łapce w górze, subskrypcji wraz z dzwoneczkiem, no i w sumie zapraszam do oglądania. Dobrze, to zaczniemy sobie od zwierzaczka. Wyciągamy naszego buniska z szafy. No i dobra, wychodź, wychodź. No i jest, tak? Jest nazwany w ogóle Świrus, to nie ja go nazywałem jak coś. No i tak on wygląda, jest wielkim słodziakiem. Mi się ten zwierzaczek mega podoba. Patrzcie, jak sobie tutaj hopsa. Właśnie pokażę wam może, jakie ma animacje. Zwierzaczek jest fajny, ale zaraz wam pokażę właśnie te rzeczy domowe. Ale czekajcie, ja tutaj królika, co robią świrusy? No i tutaj zobaczmy, jakie ma te animacje. Więc sobie klikam, no i patrzcie, na przykład kręci się. O, tak fajnie się kręci, ale kurczę, coś nie działa. Klikam w niego i tak kilka razy trzeba. O, skacze, tak sobie hopsa. No jak widzicie, takie zwykłe to jest przechyl. No tak się lekko przechyla. E, Potrząsanie, tak się trzęsie mocno. Uśmiech, tutaj skacze i się uśmiecha. Tańczy, to będzie tańczył, tak? Aha, nie tańczy, coś tutaj nie chce mu się chyba, bo kurczę, klikam i nie działa, serio, klikam i nie działa. Halo, halo, o, tańczy <laughs> na jednej nóżce. Okej, no i jeszcze pomachaj, no i nam macha. No i teraz co możemy przedstawiać jeszcze, to rzeczy domowe, a mamy ich aż trzy, więc lecimy je sprawdzić. Wbijamy sobie do najpiękniejszej chatki na całym BlockstarPlanet, już wam pokazuję tą chatkę. Wow, ale chatka, o, kto to jest? To ja, siemaneczko. Ale ładna chatka, najlepsza w BlockstarPlanet. Jeszcze możemy ją troszkę udoskonalić poprzez dodanie tych nowych rzeczy z pakietu Diamond. Znajdują się one w przedmiotach domowych. No i gdy klikniecie moje, to właśnie tutaj one będą. No i mamy tutaj drzwi wiosenne, które są w pakiecie. Wyglądają one tak, a pokażę wam, jak wyglądają y, drzwi zwykłe. Drzwi zwykłe wyglądają o tak, że są całe białe i nie możemy zmieniać kolorów, a te z pakietu Diamond są takie y, niebieskie, takie błękitne. No i mają tutaj, jak widzicie, złotą klamkę, a na środku tych drzwi macie taki dodatek złoty. Wygląda jak w sumie odtwarzacz do y, płyt. No i z tyłu tych drzwi są jeszcze takie kwiatki, patrzcie. A to może jest przód drzwi, o kurcze. Może to jest jednak przód? Widzowie, to jest chyba tak, tutaj macie y, taki kwiatek. No, taki bukiet, kurcze. Nie wiem, jak to nazwać, takie kółko kwiatowe. No i tak prezentują się tu drzwi. No już nie ma co ich opisywać, bo więcej tutaj rzeczy na tych drzwiach nie ma. Pokażę wam jeszcze coś takiego jak posąg Blockstar. Jest to też w pakiecie i ogólnie patrzcie, co to jest. Tutaj macie taki pytajnik i działa to tak samo, jak zaraz wam pokażę co. Tylko nie wiem, jak to się nazywa. No i tutaj możemy wybrać albo yy, skórkę albo Blockstars. Wybierzmy może jakiegoś Blockstarsa. Weźmy na przykład, o, Marboba takiego wielkanocnego. Weźmy sobie go i patrzcie na tego Marboba, jest większy ode mnie, Big Marbob, a gdy wezmę przedmioty domowe i miniaturkę dzieła, to patrzcie, jaki będzie malutki Marbob. Dajemy sobie tutaj Blockstara, wybierzmy jeszcze y, Marboba tutaj i patrzcie, jaka kolosalna jest różnica. Tutaj taki mały Marbob, tutaj taki wielki. A żeby mieć takiego wielkiego Marboba, to trzeba właśnie kupić pakiet Diamond, żeby mieć ten posąg Blockstars, bo to jest właśnie to. Różni się tylko tym, że jest y, taki y, duży, a gdy nie kupicie pakietu Diamond, to macie takiego malutkiego Marbobika. I mamy jeszcze jedną rzecz do przetestowania. Jest to nowy klocek, który wydaje pewien dźwięk. Nazywa się gramofon i patrzcie, jaki on wydaje dźwięk. Ja sobie to zapiszę. Chwila, chwila, zapisujemy. No i wchodzimy sobie na domek i będzie można przetestować ten dźwięk, tak? Dobra, jesteśmy tutaj. Czy mamy w ogóle dźwięki odpalone? O kurcze pieczone. Dobra, no i teraz patrzcie, czekajcie, bo tu muzyczka jakaś gra. To jest muzyka, dobra, to wyłączę. Okej, teraz patrzcie na ten dźwięk, ale mocno się przygotujcie, bo to będzie coś mocnego. Dokładnie tak, tutaj możecie miksować swoją muzykę, patrzcie, jakie fajne, wow, kurcze pieczone, niezłe to jest. Moim zdaniem dziesięć na dziesięć, możecie wy też ocenić w komentarzu. A ogólnie cały pakiet oceniam tak trzy na dziesięć, bo nie podoba mi się tak szczerze, tylko ten y, boonie jest fajny, dlatego trzy, a nie zero. A te rzeczy domowe to są takie średnie drzwi, kurcze w pakiecie, no tak średnio moim zdaniem. Tutaj posąg jest tylko większy, no nie wiem, może się to komuś przyda, ale takie średnie to wszystko moim zdaniem jest, no tak jak mówię, trzy na dziesięć. Brakowało mi w tym pakiecie jakiegoś przedmiotu dolnego, mogli na przykład dać przedmiot dolny za ten klocek taki śmieszny. No i co, no i to tyle w tym odcinku, pamiętajcie o łapce w górze, subskrypcji, no i do zobaczenia w kolejnym odcinku i cześć!